No cóż, to było smutne. Ale też prawdziwe. O kurde, ale wściekła się. Wściekł się babiszon. Jill, szybko to popchnij. Gazuj, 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 gazuj. O, o. Kurde. Życie, życie, życie bierz. Okej. Daj mi przejść. Teraz pytanie. Jak tam? Czekajcie, co ja mam za broń? Aha, to mam, dobra. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Cholera. Czy się da tam przejść, czy nie? Dobra, spadam. Zobaczę, czy się da tutaj przejść. O, da się, fajnie. No, Jill, Jill, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej. Dobra, udało się. Teraz trzeba uciec. <coughs> Matko? Ona trzyma jakąś czaszkę. O, to nie jest babka chyba. To jest jakiś koleś. Oho. Oho. Dobrze, ale przynajmniej... A, tu mam iść, dobra. Ale przynajmniej mam już Magnum, fajnie. Mam Magnum i jesteśmy niezniszczalni. <laughs> Niezniszczalni. Na pewno. Na pewno. Kurde. <clears throat> Ja mi już znowu drapie w gardle, gildocze i się zaczynają problemy z gardełkiem. Przydałoby się tu gdzieś zapisać. No już powoli zmierzamy do laboratorium tego głównego. Głównego. Gównianego. Coś tu miałem, pamiętam, zrobić. Coś tu się dało zrobić. A, czekajcie, tu. Aha, już wiem co. Już wiem co, bo... Tak. Tu się nie da wejść. Na razie. Więc musimy wrócić się. Przepraszam, ale nie pamiętałem, że trzeba się wrócić. Po te właśnie dwa takie monety. Jeden z tym chyba, oj, jeden z tym orłem, a drugie nie wiem co to było. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, że nie ma znowu jakichś zakłóceń.
<clears throat> Więc idziemy do naszej <clears throat> cudownie magicznej skrzyni bez dna, z której wyciągniemy to i owo. Może jakieś króliki. Dobrze, idziemy na górę. Fajnie, że mamy ten magnum, bardzo się cieszę. Ale co? No ale ten magnum z nabojami zostawimy sobie na Tyranta w laboratorium, bo nie wiem, jakie będzie zakończenie, czy będę się z nim mierzył na samym końcu gry, czy po prostu też będzie tylko odlot z helikopterem, chciałem powiedzieć samolotem. <laughs> Dobra, idziemy do tej skrzyni. Szybciutko. Tak. Jak będziecie chcieli, to możecie ten moment... O, tu jest skrzynia. Nie? Tu nie ma skrzyni? Gdzie ta skrzynia? Halo, co to jest? To chyba nie tu. Coś mi się pomyliło. No. Tu jest skrzynia. Ojej. Dobra. To bierzemy. To bierzemy. Czy mogę to oddać? Tak, oddam to. I wezmę... Mam tu coś ciekawego? Nie mam. Nie mam na razie nic ciekawego. Szkoda, że mam mało życia. Co? Wezmę to na wszelki wypadek. Bo to różnie bywa. Cholera, właśnie przydałoby mi się jakieś zdrowie znaleźć. Przydałoby się. Czuczu, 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 czuczu. Mam tylko tą jedną roślinkę i zieloną chodzi mi. A tak to poza tym nic nie mam z życia. Trzeba byłoby coś znaleźć. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę w tym laboratorium coś ciekawego. <clears throat> Bo jak nie będzie życia, to będzie źle. To później może być bardzo źle. I Jill o tym dobrze wie. To jest freestyle. <laughs> Idziemy, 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 Jill. Nie ociągamy się. Ciup, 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 ciup. Oj, dobra, dokończę ten odcinek. Spróbuję gdzieś zapisać i zakończę, bo nie wiem, ile nagrywam. 2, 3 godziny, coś około tego. Także dużo odcinków nagrałem.
Bo po prostu mam jakiś taki fajny dzisiaj dzień, że po prostu chce mi się nagrywać. A jak to wyjdzie, to ocenicie sami. Uuu. Dobra. Dawaj tu, Jill. Co tu trzeba dać? Lwa, tak? Nie. Tak to? Nie to? Albo źle. Jestem... A, tu orła trzeba. Widziałam orła cień. Do góry wbił się niczym ptak. Niebo to, niebo to. Tu, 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 tu. I jest filmik, i jest głos, i jest zajebiście. I tu jest tajemnicze laboratorium, do którego wchodzimy właśnie przez fontannę. Ach, nie muszę chyba mówić, o co mi chodzi. <clears throat> No, jak tu się wchodziło? Jak tu się wchodziło? Jakoś tędy chyba. A, tędy, dobra. Chlap, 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 chlap. I tutaj. Yes. Wszystko w tej części Residenta. Aha, trzeba wymienić dysk. No dobrze. Ja wymienię dysk i zaraz do was wracam. I tam już zmieniłem dysk. Zmieniłem dysk i możemy iść dalej. Ach, ten noki. No dobrze. Czy my tu możemy iść? Aha. Tu, gdzie pisze caution, damy się na samym końcu gry. Czyli jak możecie się spodziewać, jesteśmy coraz, coraz to bliżej końca gry, ale jeszcze trochę czasu minie, a zanim przyjdziemy do końca gry. Mamy maszynę. O, Ink Ribbon, czyli atramencik. Pewnie, że bierzemy i od razu zapiszemy.
Pyk. Sobie tylko jeszcze co nieco pozmieniam. Tak. Ej, bierz to. Bierz to, Jill, a nie oddawaj tu. Nie wiem, czy wolę je zapisać, niż później żałować. Ale powiem wam, że strasznie mi się podobają te buty, co ma Jill, te takie, nie wiem, kozaki to są, czy co to jest takie naprawdę fajnie zrobione buty, nie jakieś, wiecie, takie typowo, że czarne takie kozaki, tylko one takie fajne jakieś są, takie kowbojskie, takie jakby. No i oczywiście miniuwa musi być, nie? Żebyśmy się mogli wszyscy cieszyć. Cieszyć swoje oko. I wyobrażać sobie co nieco. Cholera, mogłem nie zapisywać właśnie. Uuu, słyszę zombiaki. Dzień dobry. Pana zabijemy. Pan nas nudzi. O, o. Jakiś ten doktorek. No może byś już padł? Uuu, uuu. Jak znam życie, to jeszcze pewnie stanie. Skurczybyk. Staniesz, skurczybyku? No wiem, że wstaniesz, bo nie wypuściłeś swojej posoki. No. No dawaj, dawaj. No. Teraz już na pewno nie wstaniesz. Chyba że się mylę. U? W plecy. Zombiaka trzeba ostro potraktować. <clears throat> Dobra. Już nie wstanie, bo widziałem posokę. Tu jest pan Zombie. Zombie, zombie. I też go chcę już uśmiercić całkowicie. Kurde, ale tutaj tej amunicji. Wow, spadaj. Ja jeszcze żyję. Ups, spadam stąd. Panie zombie.
Uuu. Dobra. Czekajcie, co ja mam? Aha, tak. No bo tu jest roślinka, także ją... O, nawet trzy. Nice, nice. Tak, to sobie wezmę. To też. Wiecie, wolę wcześniej pozbierać te roślinki, niż później żałować. No to muszę się niestety wrócić. Niż potem żałować, że bo później tu mogą być takie niefajne potworki. Trzeba będzie szybko spieprzać na górę i co? I wolę nie zostawić tych roślinek, bo później by było ciężko je pozabierać. Ale zrobiłem beatboxa. Dobra. Dobra, pyk. Tylko sobie jedną zostawię. Kręka przestawię do góry. Okej. Idziemy dalej. W sumie mógłbym tu już zakończyć, ale idę ostro dalej. Tak. No, zombiaki tu już leżą. Nie wiem, czy jest sens ich palić później, bo i tak pewnie tu wstaną i będą duże potwory. Znaczy duże potwory. Ua, ua, spadaj. No jakim cudem mnie mogłeś dziabnąć, ty? Eee, to już caution. No i masz za swoje okularniku. Nie, żebym coś miał do okularników. O, emo dysk. Fajnie, już mam drugi. Możemy wejść? Nie. <clears throat> No to nie. Dobra, idę dalej. I spotkamy się w kolejnych odcinkach. Cześć.